Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować kolejny ciągnik rolniczy, tym razem John Deere 6190R. Maszyna z 2012 roku. Po raz pierwszy w użytkowaniu od 14 grudnia 2012. Bardzo ładna, dobrze utrzymana, z przebiegiem 4000, niecałe 400 godzin pracy. Jak wygląda, funkcjonuje maszyna, zobaczcie sami. Maszyna dostała nowy komplet opon. Jest cała w oryginale. Nie malowane ani felgi, ani zaczepy, ani maski, ani błotniki. TUS, TLS, klimatyzowana kabina oczywiście. Ciągnik bardzo ładny, gładki na lata. Komin oczywiście niemalowany. Komplet zaczepów transportowych. Wszystko jest. Schody także niemalowane. Podłoga żadna nie jest uszkodzona. Fotel pasażera. Oryginalny, nieobszywany fotel kierowcy. Oryginalna, ładna, gładka podsufitka. Pulpit. Skrzynia Power Quad 2020. Przebieg 4398 godzin pracy. Do tego podłokietnik do hydrauliki. Oprócz tutaj hydrauliki z boku. Spróbujemy teraz maszyną się przejechać. Na rewersie bardzo ładnie. Tył i przód. Nie ma tarpania, szaprania, szarpania. Ciągnik jest dobrze wykalibrowany. Sprzęgło działa bardzo dobrze.
Połóweczki chodzą także bardzo ładnie. Już jedziemy czwartą połóweczką. Mamy tutaj funkcję Eco oczywiście, czyli jedziemy z maksymalną prędkością przy minimalnych obrotach silnika. Jedziemy teraz ponad 40 na godzinę, 42, 43. W kabinie przyjemnie, cichutko. Ciągnik jest bardzo dynamiczny, chodzi bardzo ładnie. Na pewno ktoś jeszcze będzie się długie lata nim cieszył. 4000 z haczykiem na John Deere'a to jest nic. Każdy, kto ma John Deere'a, to wie. Do tego maszyna bardzo ładna, zadbana, naprawdę dobrze utrzymana. Jak to mówię, na lata. Otworzę trochę szybę, bo jest gorąco, a trochę jestem zaziębiony. Nie włączyłem klimatyzacji. Klimatyzacja oczywiście jest, działa, ale ostatnio tej klimy miałem za dużo. No i niestety zatoki cierpią. Na trzecim półbiegu jedziemy jeszcze na wyższych obrotach silnika. Kiedy mu wrzucimy czwarty półbieg, proszę bardzo, obroty automatycznie spadają. Przechodzimy w tryb Eco. Fajnie to wszystko chodzi.
Naprawdę fajna, gładka maszyna. Nie ma zawodu przy kupnie. Dynamiczna. Bez AdBlue jeszcze. Wiadomo, że o żadnym dymku nie może być tu mowy. No cóż, zapraszam do oględzin. Maszyna jest, czeka. W tygodniu do 17, w sobotę od 10 do 14. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.